Witam wszystkich! Dziś mamy przegląd naszej nowości, piły łańcuchowej S C S pięćdziesiąt dwadzieścia L jeden. W tym filmie omówimy jej główne zalety i przetestujemy w działaniu. Piła łańcuchowa S C S pięćdziesiąt dwadzieścia L jeden to narzędzie ręczne z silnikiem spalinowym przeznaczone do cięcia i piłowania drewna. Przyda się przy pracach związanych z pielęgnacją lasów, ogrodów i parków, przy zbieraniu drewna opałowego oraz na budowie. Dostarczana jest w kartonowym pudełku. Po otwarciu zobaczysz samą piłę i wszystkie jej akcesoria, ale o nich porozmawiamy później. Teraz wyciągniemy wszystko, co potrzebne do złożenia piły. Mianowicie pokrywę hamulca z śrubami, zębaty ogranicznik, klucz, prowadnicę i łańcuch. Aby złożyć piłę, najpierw mocujemy zębaty ogranicznik, następnie montujemy prowadnicę i zakładamy łańcuch, zwracając uwagę na kierunek zębów tnących. Jeśli nie jest to całkiem jasne, na prowadnicy jest rysunek z prawidłowym kierunkiem. Zakładamy pokrywę hamulca, ale nie dokręcamy jej do końca. Regulacja napięcia elementu tnącego odbywa się za pomocą bocznego mechanizmu, który eliminuje kontakt z ostrymi zębami. Dlatego napinamy łańcuch i dokręcamy śruby do końca. Teraz piła jest złożona i prawie gotowa do pracy. Pozostało tylko ją zatankować. Ale teraz porozmawiamy o cechach piły łańcuchowej. Ten model ma dwusuwowy silnik o mocy trzech tysięcy pięciuset watów lub cztery i osiem końskich mocy. Posiada trwałe pierścienie tłokowe i chromowany cylinder, co wydłuża żywotność narzędzia. Chromowane powłoki ścianek cylindra zmniejszają ryzyko uszkodzenia silnika i wydłużają jego żywotność. Silnik osiąga prędkość do ośmiu i pół tysiąca obrotów na minutę, co pozwala na cięcie materiału bez zbędnego wysiłku. System odprowadzania spalin z tłumikiem tworzy minimalny opór dla tłoków. Dzięki chłodzeniu powietrzem narzędzie może pracować dłużej bez przerwy. W tej pile łańcuchowej zamontowano również papierowy filtr powietrza. Dzięki temu powietrze jest filtrowane znacznie lepiej, co zwiększa żywotność silnika i pozwala na pracę w trudnych warunkach z wysokim poziomem zanieczyszczenia powietrza. Gaźnik pozwala oszczędzać mieszankę paliwową i używać narzędzia z pełną mocą. Jest również wyposażony w ocynkowane kanały i mosiężną igłę, co zwiększa jego trwałość. Kolejną przyjemną cechą piły łańcuchowej jest primer, który służy do pompowania paliwa podczas pierwszego uruchomienia i ułatwia uruchamianie na mrozie. W zbiorniku paliwa zamontowany jest filtr, który nie przepuszcza wilgoci i zapewnia doskonałą filtrację. Wszystkie przewody paliwowe są odporne na agresywne dodatki stosowane w benzynie. Przy okazji pojemność zbiornika paliwa wynosi pięćset pięćdziesiąt mililitrów. Piła ma funkcję ułatwienia startu. Jest ona realizowana dzięki dwóm sprężynom i metalowym zaczepom w mechanizmie rozrusznika.
Przepustnicy powietrza nie trzeba już otwierać. Robi się to automatycznie po naciśnięciu przycisku gazu. Wyłącznik zapłonu jest wygodnym przyciskiem. Łańcuch ma skok trzysta dwadzieścia pięć tysięcznych cala i kwadratowy kształt zęba. Nadaje się do twardych gatunków drewna. Kwadratowy kształt zęba tnącego zapewnia szybkie cięcie. Łańcuch pewnie trzyma ostrzenie, nie rozciąga się i ma specjalne kanały do smarowania połączeń. Jeśli chodzi o materiał obudowy, to wykonana jest z odpornego na uderzenia plastiku A B S. Materiał ten jest wykonany z pierwotnego surowca z dodatkiem nylonu, co czyni go odpornym na niskie temperatury, pozwalając na pracę nawet na mrozie. Uniwersalny klucz śrubokręt znajduje się w samej pile pod uchwytem, więc aby napiąć łańcuch lub zmienić prowadnicę, nie trzeba go szukać. Zawsze będzie pod ręką. Uchwyty są solidnie gumowane i wygodnie leżą w dłoniach, co zapewnia pewny chwyt i ochronę przed wyślizgnięciem się narzędzia z rąk. Kompaktowe rozmiary i waga siedem przecinek dziewięć kilograma sprzyjają komfortowi pracy. Proponuję przejść do tankowania. W tym celu trzeba zmieszać mieszankę paliwową. Zalecamy używanie naszych firmowych olejów do silników dwusuwowych. Link do ich przeglądu zostawię w opisie pod tym filmem. Zalecane proporcje do mieszania to jeden do czterdziestu lub do pięćdziesięciu, czyli na jeden litr benzyny dwadzieścia do dwudziestu pięciu gramów oleju. Dla dokładności najlepiej użyć strzykawki. Wlewamy olej do pojemnika do mieszania i dokładnie wstrząsamy. Również wygodnie będzie zobaczyć poziom benzyny dzięki okienku, które znajduje się obok korka zbiornika paliwa i w razie potrzeby dolać go. Następnie wlewamy olej do smarowania łańcucha. Przy okazji pojemność zbiornika oleju wynosi dwieście sześćdziesiąt mililitrów. I to wszystko. Teraz pozostaje zamknąć przepustnicę powietrza, pompować benzynę primerem i można uruchamiać piłę. Ale przed tym przejdźmy przez zasady bezpieczeństwa i mechanizmy ochronne piły. Po pierwsze, podczas pracy z narzędziem należy nosić odzież ochronną, okulary, rękawice i nauszniki. Jeśli chodzi o piłę łańcuchową, ma ona dwa rodzaje hamulców, ręczny i bezwładnościowy. Awaryjny hamulec łańcucha aktywuje się automatycznie w przypadku nagłego odrzutu piły w stronę operatora. Przycisk gazu ma zabezpieczenie przed przypadkowym naciśnięciem. Teraz uruchamiamy piłę i trochę popracujemy. Równocześnie chcę podzielić się swoimi wrażeniami. Piła jest naprawdę bardzo lekka. Jak masło tnie drewno i mogę śmiało powiedzieć, że z dużym obciążeniem poradzi sobie bardzo łatwo.
Teraz porozmawiajmy o wyposażeniu narzędzia. Po pierwsze to prowadnica o długości czterdziestu centymetrów i łańcuch. W zestawie jest również zębaty ogranicznik i śruby do jego mocowania. Klucz do świec, płaski śrubokręt, filtr powietrza, osłona ochronna, torba na narzędzia. Jest miejsce na przygotowanie mieszanki paliwowej, instrukcja obsługi i karta gwarancyjna. Przy okazji, gwarancja na piłę, jak i na wszystkie nasze narzędzia wynosi trzy lata. Szczegóły dotyczące jej realizacji można znaleźć w naszym filmie. Link będzie w opisie. Podsumujmy. Pierwsze, co chcę powiedzieć po wszystkich testach, to, że piła łańcuchowa posiada niezawodne systemy bezpieczeństwa. W pracy sprawdziła się doskonale, przy tym nie odczułem żadnego dyskomfortu. Dlatego mogę śmiało powiedzieć, że link do tego modelu piły łańcuchowej zostawię w opisie pod tym filmem. A na tym kończymy, przyjaciele. Dbajcie o siebie. Życzę wam sukcesów i spokojnego nieba nad głową. Do zobaczenia.